Jeszcze zapomniałem o czymś dodać, no bo umyłem go, ale jeszcze trzeba go zakonserwować. Konserwuję go balistolem, każdy może sobie używać tam czego chce do konserwowania. Ludzie mają różne sposoby, patenty. O Jezu, czego to ludzie nie wymyślą. Ja używam tego balistola, jest bardzo dobry. Całą kolbę jadę. Bardzo ważne jest popsikanie urządzeń celowniczych, bo one lubią rdzewieć. Nie wiem dlaczego, ale już mi trochę przyrdzewiało kiedyś, jak zostawiłem go na kilka chwil. No i co? I to. Ładna szmatka, czysta. Przecieramy, otwieramy. Pach. Patrz, jak się ładnie kolba świeci. Idealnie. Tak mówiłem, dbać, dbać, jeszcze raz dbać. Bach. No. Taka broń jest gotowa do strzelania. Przetrzeć delikatnie. Niech sobie czeka na dobry dzień, na dobrą pogodę, tak jak to dzisiaj jest. Super. Kolbę najlepiej chronić, bo w tych case'ach to wszystko gdzieś lata. A nawet tą brudną szmatą co mogę go przykryć. Chociaż nie, bo już jest mokra, to nie. O. Pobijak. Schowiemy. Jest git. Finito. Czyściutki, elegancki, do użytku wielokrotnego. Do widzenia, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.